Dzień dobry, witam Was Australia oczami Asi. Jestem Asia, mieszkam w Sunshine Coast od dopiero 9 <laughs> miesięcy. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć Wam o wynajmie apartamentów, domów i samochodów. Myślę, że to jest ciekawy temat dla osób, które chcą przyjechać tutaj na wakacje, ale również dla osób, które chcą tutaj po prostu wyemigrować na stałe. Będę starała się udzielać jak najbardziej konkretnych informacji. Jeżeli chodzi o, zacznijmy o apartamenty holidayowe, czyli wakacyjne. To nie jest problem. W Australii jest masę hoteli, ale masę apartamentów, tak zwanych holiday apartments, które możemy wynająć. I powiem Wam, że między hotelami a tymi holiday apartments jest taka różnica, że w hotelu wiadomo mamy pokój, musimy gdzieś się stołować, natomiast Holiday Apartments ma absolutnie wszystko, to jest taki system, w którym myśmy mieszkali przez wiele miesięcy, czyli macie meble, telewizor, wszystkie sztućce, wszystkie rzeczy, które Wam są potrzebne, kuchnię, wszystko to, co jest Wam potrzebne do tego, żeby jak w domu prawie funkcjonować. Także macie również przy tych holidayowych apartamentach duże baseny, grille, one są często położone w przepięknych miejscach. Także szczerze mówiąc, jeżeli ja bym miała wybierać, wybrałabym na pewno holidayowy apartment, tylko trzeba faktycznie poszukać i zarezerwować często o wiele wcześniej, dlatego że jeżeli chcecie tutaj przyjechać w okresie letnim, czyli gdzieś w grudzień, styczeń, luty to jest największy okres najwyższego sezonu i ludzie po prostu już bukują takie apartamenty z rocznym wyprzedzeniem. Natomiast faktycznie warto, jest to fantastyczna sprawa i możecie dzięki temu zwiedzić Australię. Tutaj często w tych apartamentach jest dużo ulotek, co możecie zobaczyć. Oni również pomagają w załatwianiu różnych wycieczek, więc jak najbardziej taki system polecam. Jeżeli chodzi o wynajem apartamentów, bardzo proszę pamiętajcie o tym, że możecie negocjować ceny, jeżeli na przykład zamierzacie być w Australii dłużej niż miesiąc. My płaciliśmy za nasz apartament, jeszcze raz przypomnę, $550, ale mieszkaliśmy bardzo długi czas. Natomiast można negocjować spokojnie ceny i to są ceny na tygodniu, nawet może być różnica około $100. To jest bardzo dużo, ponieważ na miesiącu to już jest $400. Warto przeznaczyć sobie te pieniądze na jakieś przyjemności. Jeżeli wynajmujemy apartament, to tak jak w hotelu, nie płacimy absolutnie za nic, ani za wodę, ani za śmieci, ani za prąd. To wszystko wliczone już jest w cenę apartamentu. Mamy również telewizję, mamy dosyć dużo kanałów w tej telewizji.
W niektórych apartamentach znajdują się DVD, również już z niektórymi filmami, niektórzy o to zadbali. Apartamenty, słuchajcie, są bardzo różne. Jedne są bardzo nowe, drugie trochę ze starszymi meblami. Warto może, jak będziecie rezerwować taki apartament, zaznaczyć, że na przykład bardzo byście prosili o jakiś apartament, który ma nowoczesne meble, albo jeżeli lubicie, bardziej taki styl starodawny. To również warto o tym pamiętać. Jeżeli chodzi o wynajem domu w Australii, ja na dole umieszczę Wam stronę internetową, która posiada wszystkie, tak mi się wydaje, wszystkie biura nieruchomości, które są dostępne tutaj na danym terenie. I wtedy możemy sobie nie wchodzić na każdą stronę osobno danej firmy, tylko po prostu wszystko mamy zebrane razem. Co jest bardzo ważne, to w Australii, tak samo jak w Anglii, wielkość domu nie podawana jest w metrach, tylko podawana jest w ilości sypialni, które dany dom posiada. Czyli będziecie mieli 3 sypialnie, 4, 5, a nie ilość metrów. Bardzo często parametrami są również ile jest łazienek i ile miejsc parkingowych. Znaczy ile miejsc macie nawet parkingowych albo garażowych na ile samochodów. Także to jest bardzo ważna informacja, jak szukacie jeszcze takiego domu. I są oczywiście wszystkie opisy, jest napisane, ile macie zapłacić za wynajem, gdzie to się mieści. Natomiast oczywiście ja już wiem, że zdjęcia nie odpowiadają rzeczywistości. Naprawdę, uwierzcie mi, trzeba pojechać na takie spotkanie. Tam są kalendarze, trzeba się umówić albo zadzwonić do nich i oni umawiają spotkanie. Na jedno spotkanie w sprawie wynajmu domu przyjeżdża tyle osób, ile uda się agentowi umówić, więc mieliśmy przykłady, że przyjechało ponad 20 rodzin na jedno oglądanie domu, ale były też oglądanie domów, gdzie było 5, 6 osób, więc to wszystko zależy. Było też takie, że tylko my oglądaliśmy dany dom. To naprawdę wszystko zależy od tego, ile temu agentowi się tych spotkań uda umówić. To jest następna sprawa. Muszę Wam powiedzieć, że wynajęcie takiego domu w Australii to nie jest proste. My dostaliśmy dom w ten sposób, że już mieliśmy po prostu przygotowaną aplikację. Ja już sobie zobaczyłam w internecie, że dom mi się podoba, chciałam sprawdzić, jak on wygląda w rzeczywistości. I faktycznie taką aplikację pobrałam ze strony internetowej danej agencji, sobie ją wydrukowałam, wypisałam już i byłam tak przygotowana na spotkanie. To się bardzo spodobało w agencji, bo wyszłam przed szereg. I chyba dlatego też dosyć szybko ten dom dostaliśmy. Natomiast w tej aplikacji pytania są zawsze dotyczą dwóch osób, dorosłych, które wynajmują, znaczy tyle osób dorosłych, ile jest, ile będzie wynajmowało. Najczęściej, jeżeli chodzi o rodzinę, to dwie osoby. Jest pytanie o zarobki, o to, jaki macie samochód nawet.
O to, czy macie zwierzęta, czy palicie. Bardzo wiele pytań jest, naprawdę każda agencja generalnie ma swoje pytania. Widziałam już takie aplikacje, które posiadają 8 stron aż. Były aplikacje, które posiadały 2 strony, były bardzo proste, więc wszystko zależy od agencji. Oddajemy taką aplikację, nie czekamy zbyt długo, dlatego że wszystkim tutaj akurat jak chodzi o wynajęcie domu zależy na czasie, w związku z tym decyzję dostajemy dosyć szybko, czy kwalifikujemy się, czy nie. Natomiast pierwsze sito robi agencja, czyli patrzy, które osoby się kwalifikują, natomiast ostateczną decyzję podejmuje sam właściciel. Także no, nieraz czeka się faktycznie parę dni na decyzję samego właściciela. Jeżeli już dostajemy decyzję pozytywną, wtedy umawiamy się do agencji, musimy przyjechać, podpisać wszystkie dokumenty i otrzymujemy od agencji wszystkie oczywiście dostępne klucze, jak również dwie bardzo ważne książki dokumentów, może ja je teraz pokażę. Jedna książka to jest, my dostaliśmy wszystkie gwarancje, które są na sprzęty, które są w tym domu, na przykład bramę garażową, wjazdową i tak dalej, mikrofalówkę i zmywarkę, ponieważ reszta sprzętów jest naszych. Jak również otrzymujemy od nich, no to jest jakaś masakra. My tu mamy z 800 zdjęć, dokładnych zdjęć całego domu. Wszystko, co się w tym domu znajduje, wszystkie haczyki, które wiszą, wszystkie klamki drzwi są obfotografowane, ale to jest bezpieczeństwo naszej danej agencji, ponieważ my mamy, to różnie zależy od agencji, my mieliśmy 3 dni na to, żeby przejść ten dom dookoła bardzo dokładnie. Mieliśmy specjalną listę i jeżeli zauważyliśmy na przykład jakieś uszkodzenie na ścianie, czy brudna ściana, czy jakieś coś było zepsute, pęknięte, wszystko to, co się nie znalazło tutaj na liście i zdjęcia, czego nie zostało zrobione, robimy takie zdjęcie takiej rzeczy, opisujemy, że ona jest niezgodna z tym, co my tutaj widzimy i wtedy mamy pewność, że jak będziemy się wyprowadzać z tego domu, to dostaniemy kaucję z powrotem, ponieważ uszkodzenia, które były wcześniej zrobione, nie będą na nasze konto tutaj leciały, więc to jest bardzo fajnie przygotowane. To jest sprawa jedna. Następna sprawa jest taka, że agencja pomaga nam i dzwoni do wszystkich, do wody, prądu, gazu i wszystkie te firmy odzwaniają do nas i robią nowe podłączenie. Jeżeli to jest nowa umowa, którą mamy podpisaną z daną firmą, na przykład tak jak my podpisaliśmy z firmą, która dostarcza wodę, dostaliśmy $50 gratis pierwsze. Z firmą, która podpisaliśmy umowę na prąd. Pamiętajcie, że mamy panele również słoneczne na dachu, więc jakby ten dom jest bardzo energooszczędny. Natomiast podpisaliśmy umowę z nową firmą, ponieważ pierwszy raz z tą firmą podpisywaliśmy umowę. To oni przyślą nam specjalne karty, które będą kartą zniżkową do kin, restauracji i różnych klubów. Więc to jest też taki gratis. Najmniej zadowolona jestem z gazu, prawdopodobnie będę firmę zmieniała. Można to zrobić, ta firma jest niesłowna i dosyć taka dla mnie nieelegancka, w związku z tym
To nie jest problem.
Nieelegancko się zachowuje w stosunku do mnie, w związku z tym ja z tej firmy zrezygnuję, o czym Wam również będę mówiła, czy to jest możliwe, jak to jest możliwe, znaczy jest możliwe tylko w jakim czasie i jak to wygląda.
Jeżeli chodzi.
Chodzi o wynajem domu, bardzo ważne są w Australii referencje. Naprawdę nie tylko jeżeli chodzi o wynajem domu, bo też również o szukanie pracy. My podaliśmy panią, która przyjmowała nas w apartamencie holidayowym, w którym tak długo mieszkaliśmy, która nas znała od 9 miesięcy, która prowadziła całą recepcję i ta pani wystawiła nam świetne referencje, dlatego bardzo jesteśmy jej wdzięczni, dlatego nie było problemu z wynajęciem teraz tego domu, w którym mieszkamy. Również dzwonili do mojej bardzo dobrej znajomej Marzenki. Marzenko, dziękuję Ci bardzo. Również wystawiła mi bardzo dobre referencje. To jest bardzo ważne, że takie osoby mówią, że jesteśmy spokojnymi lokatorami, że nie wszczynamy żadnych awantur, że jesteśmy dobrą rodziną, że jesteśmy mili, uprzejmi i sympatyczni dla sąsiadów. To <laughs> jest dla nich bardzo ważne, dlatego że wtedy zdecydowanie łatwiej nam będzie wynająć jakikolwiek dom następny, czy w ogóle pierwszy dom. Także faktycznie jeszcze raz, może to przynudzam, ale jeżeli chcecie wyemigrować do Australii, to proponuję zacząć od apartamentu holidayowego, zrobić sobie fajną historię, że jesteście fajnymi ludźmi i wtedy naprawdę o wiele łatwiej jest wynająć dom w Australii. Tak będzie Wam zdecydowanie trudniej.
Chodzi o wynajem.
Samochodów. To nie jest problem w Australii. Tutaj jest oczywiście masę tych firm, które samochody wynajmują. Jeżeli wynajmujecie samochód, proszę pamiętajcie, że bardzo wiele firm ma taką opcję, że przyjeżdżają po Was, jak jesteście w danym apartamencie i to jest darmowa usługa. I również jak odstawiacie samochód, odwożą Was z powrotem do tego apartamentu, to również jest darmowa usługa. Jeżeli chodzi o wynajmowanie samochodów, średnia wielkość samochodu na dzień wychodzi to około 35-40 dolarów. Jeżeli chcecie wynająć na dłużej samochód, wtedy tą cenę można negocjować. Bardzo proszę pamiętajcie o tym, żeby dokładnie obejrzeć ten samochód razem z osobą, która wam wynajmuje, czy nie ma jakichś wgnieceń dodatkowych. Często na kartkach, które dostajecie, są zaznaczone już wgniecenia, które były. Natomiast jeżeli zauważycie nowe, proszę uprzejmie powiedzieć, bo będzie wtedy leciało to na wasze konto i wtedy będziecie musieli za to zapłacić. Jeśli już oddajecie samochód z powrotem, to musicie pamiętać, że samochód musi być w pełni zatankowany. Jeżeli nie zatankujecie go do pełna, to wtedy oni liczą bardzo wysoko za cenę litra benzyny, którą muszą dotankować, więc to się kompletnie Wam nie opłaca.
Jeszcze ważna sprawa, jeżeli chodzi o wynajem samochodu, to jest taka, że proszę sprawdzajcie, ile kilometrów maksymalnie dziennie możecie zrobić danym samochodem. Ponieważ niektóre samochody mają limit dzienny, na przykład powiedzmy 200 kilometrów. Australia jest tak wielka, że nawet jak teraz Wam się wydaje, że limit 200 kilometrów jest ogromny na dzień, naprawdę tu są takie odległości, jeżeli chcecie coś zobaczyć, że często te 200 kilometrów to naprawdę jest, ledwo się po prostu możecie zmieścić. Jeżeli przekroczycie dany, oni sprawdzają licznik, ilość kilometrów, wtedy również płacicie za jakby nadkilometry, które zrobicie tym samochodem, także to jest następna ciekawa rzecz. Możecie wynająć różne samochody, możecie wynająć samochody mniejsze, większe, średnie, napęd na 4 koła, możecie również wynająć samochody takie, które możecie przewieźć różne rzeczy. Także to również nie jest problem w Australii. Jeżeli to jest okres wakacyjny i dzieci mają tutaj na przykład przerwę, co zdarza się bardzo często w Australii, dzieci mają przerwy wtedy chyba 4 czy 5 razy do roku, wtedy to jest około 2 tygodni. Wtedy faktycznie jest bardzo trudno znaleźć samochód do wynajęcia. Trzeba to zrobić z wyprzedzeniem. Warto jednak podzwonić po paru firmach i sprawdzić ceny, one się różnią. Oczywiście również jak wylądujecie na lotniskach, wtedy to jest bardzo popularna usługa, wtedy tam już na lotnisku możecie wynająć dany samochód. Jeżeli dany samochód, jak będziecie widzieli, że no nie podoba Wam się, to nie jest to, co byście chcieli, zawsze możecie go zmienić, to też nie jest problem. Jeżeli chodzi o ubezpieczenie, możecie wziąć podstawowe ubezpieczenie, za to również trzeba zapłacić, ale warto, myślę, zwłaszcza że tutaj szaleńcy, tak jak Wam mówiłam, jeżdżą po drogach australijskich. I warto takie ubezpieczenie ze sobą mieć. Co do komfortu tych samochodów, my korzystaliśmy wcześniej z takich rzeczy. To są przeważnie nowe samochody, one są zawsze wyczyszczone, pachnące. Oczywiście każdy samochód ma klimatyzację tutaj bez klimatyzacji inaczej sobie tutaj życia nie można wyobrazić, więc nie musicie zaznaczać, że musi być z klimatyzacją. My byliśmy zadowoleni z ich usług, natomiast faktycznie warto naprawdę sprawdzać ceny, one się różnią i to mogą się różnić nawet około 10 dolarów na dzień. To ma znaczenie, jeżeli taki samochód chcecie na przykład wynająć na 2 tygodnie. To wszystko, co mogę powiedzieć na temat wynajmu samochodów. Jakie firmy wynajmują, jakie są firmy, które na przykład na naszym terenie wynajmują samochody. Również Wam podam tutaj na pasku na dole, żebyście już specjalnie nie musieli szukać, tylko te wiadomości mieli podane ode mnie na tacy, jak to się mówi. Jeżeli macie jakiekolwiek dodatkowe pytania związane z samochodami czy wynajęciem, bardzo proszę, zadawajcie mi te pytania. Ja z przyjemnością będę odpowiadała na nie. Dziękuję Wam bardzo, że zechcieliście być znowu dzisiaj ze mną w mojej Australii, moimi oczami. Ja jestem Asia. Do następnego razu i zapraszam serdecznie na następne odcinki. Mam nadzieję, że będą dla Was konkretne i interesujące. Dziękuję bardzo. Życzę Wam bardzo miłego dnia i wysyłam znowu masę słońca dla Was. Na razie, pa pa.